Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Sarge, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Uncharted 2 Among Thieves. Jak pamiętacie, ostatnio doszło tutaj do katastrofy kolejowej i niejako wycofaliśmy się teraz do wydarzeń z pierwszego odcinka. To znaczy, jeśli przypomnicie sobie pierwszy odcinek, to wtedy właśnie od tego momentu zaczynaliśmy tak naprawdę grę i wtedy nie do końca wiedzieliśmy, o co chodzi. No i okazało się, że tamta sekwencja była tak naprawdę wyrwana ze środka gry. Później autorzy tak pokazali nam początek historii, jak do tego doszło. No i dzięki temu wiemy, że do tej katastrofy doszło wtedy, kiedy Nathan próbował ratować Chloe. Ta jednak nie do końca chciała tego ratunku, jak pamiętacie z poprzedniego odcinka. Później jeszcze do wszystkiego włączył się Flynn. No i w sumie tą katastrofę spowodował sam Nate, który strzelił wybuchające beczki. No i cóż, teraz postaramy się powtórzyć całą sekwencję z pierwszego odcinka, czyli wejdziemy na samą górę. To już wszystko znamy.
Zostań bohaterem. Uratuj Chloe. Genialnie.
Mamy tutaj Nate'a, który musi się wspinać na górę. Oj, tędy nie wejdziemy.
Kiepski pomysł.
A więc musimy po drugiej stronie przejść. Więc jeszcze raz możecie się przyjrzeć całej sekwencji, która zresztą wygląda naprawdę świetnie i stanowiła bardzo dobre wprowadzenie do gry. Mimo że nie wiedzieliśmy, o co chodzi,
Co ja sobie myślałem?
to jednak całość wygląda tak widowiskowo. Wow. O kurde. Całość wygląda tak widowiskowo, że po prostu zachęca to gracza do dalszej gry i zobaczenia, co będzie dalej.
Przełatwiło się kości.
Autorzy więc wiedzieli, co robić, pokazując ten fragment na samym początku rozgrywki.
No naprawdę. Daj spokój.
Dobra, teraz musimy iść po tej rurze.
Chciałem być wielkim bohaterem, co?
No i też wiemy zresztą, skąd ta rana postrzałowa u Nate'a.
Debil.
Ona była już widoczna w pierwszym odcinku właśnie i nie wiedzieliśmy wtedy, co mu się stało. Wow, uważaj, uważaj. Teraz już wiemy, że to Flynn postrzelił naszego głównego bohatera. Stąd ta rana.
Kiedyś robili lepsze wagony.
Teraz musimy dotrzeć do miejsca, gdzie zakończona została ostatnia sekwencja.
Cholera.
Wow. Dobra, idziemy dalej.
Co jeszcze może pójść nie tak?
Dobrze powiedziane. Chyba gorzej już być nie może, co? No dawaj, Nathan.
Ten chyba wytrzyma.
Wiem, że jest ciężko. O kurde. Dobra, pośpieszmy się, bo to już długo nie wytrzyma, jak pamiętacie zapewne. Nie ma co zwlekać.
Jezu, ale mam dość tej wspinaczki.
No, nie ma co mu się dziwić, że ma już tego wszystkiego dość.
To nie był dobry znak.
Chciał ratować Chloe, a ta nie za bardzo... Wow, chciała skorzystać z pomocy. No i dobra, tu musimy się znowu pośpieszyć. O kurde. Całość się będzie zapadać, więc śpieszmy się. Jazda, jazda, jazda. Uff, dobra, udało się. Okej. Poprzednio mieliśmy tutaj już przejście do innej scenki, a teraz od razu kontynuujemy dalej.
Terra firma.
A więc idziemy tutaj. Zapewne pamiętacie tą całą historię właśnie stąd. No i od razu akcja trochę przeskoczyła do przodu, do momentu, gdzie ostatnio skończyliśmy. Znaczy ostatnio, w pierwszym odcinku. Okej, jest i sztylet, na szczęście.
Cholera. Do roboty.
No i tego poprzednio już nie widzieliśmy, prawda? Dobra, dawać tego, załatwmy. Można się było tego domyślać, że tutaj wrogowie zaraz przyjadą sprawdzić tą katastrofę. Czy tutaj gdzieś właśnie Nate czasem nie przeżył. Mamy teraz chwilę, żeby to załatwić po cichu, ale raczej jest to niewykonalne, żeby wszystkich tutaj załatwić właśnie w taki sposób. Możemy się co najwyżej rozejrzeć po terenie, czy jeszcze gdzieś nie ma ich. Tutaj jest dwóch.
Może tego tutaj postaram się załatwić. Dobra. Chodź tutaj. Kurde, chyba mnie zauważyli. Ach, no właśnie. Tam kogoś nie zauważyłem niestety. No ale to było do przewidzenia, że tu mi się nie uda. Bo jest tutaj ich za dużo niestety. Kurde, tutaj też są. Giń. Wejdę na górę może, tu będzie lepiej ich ostrzelać. No i gdzie jesteście? Nie widzę ich, ale słyszę niedaleko. Tu jest jeden. I to dwóch nawet. No to panowie, wpadliście prosto na mnie. O kurczę, kolejni. Kurde. Ach, za późno, za późno. Powinienem wcześniej trafić w tą beczkę, albo teraz na przykład. Szkoda. Rzućmy granat więc. Dobra. Bardzo ładnie się udało. Tu idzie kolejny. Tutaj może strzelimy. Okej. Aj. Uff, mało brakowało. Dobra, tutaj ktoś szedł jeszcze. Muszę uważać, że z tyłu mnie nie zaatakował jakiś. Ach. Kurde. Giń. Dobra, z powrotem na górę. Ach. Uff. Jeszcze trochę i zginę. Kolejni idą.
Szybciej, tym lepiej!
Chodźcie tutaj. Mam dla was niespodziankę. O właśnie. Dokładnie tak. Dobra, jeszcze dwa. Okej. Wow. Czemu się zrobiła taka śnieżyca nagle? Tam jest jeszcze jeden. Nie za bardzo go widzę. Może niech się trochę zbliży. Dwóch tam jest. Nie wiem, czy go widzicie. Okej, trochę poturbowałem, ale to są chyba te siłacze. Będę musiał w nich trochę władować nabojów. Jeszcze co gorsza, nie mam nabojów do karabinu. Muszę tutaj zebrać coś. Dobra, może fal się przyda. Okej, tu jeszcze coś jest. Kolejne naboje i wchodzimy szybko na górę. Dlatego, że to jest najbezpieczniejsze miejsce. Mimo wszystko nadal. Niestety nie mam już nabojów. To jest najgorsze. Dobra, tam idzie kolejny. On chce mnie obejść, skubaniec. Zapewne tędy przejdzie. No właśnie, jest tu.
No giń, giń. Dobra, nie dajemy mu zbytnio szansy na atak. I bardzo dobrze. Nie zamierzam tu dawać jakichkolwiek forów. Kurczę, kolejny. Myślałem, że to wszyscy. Dobra, ale niech tu przyjdzie w takim razie. Zapraszam serdecznie. No i chodź. Starajmy się mu strzelać w głowę, to szybciej go zabijemy, no właśnie. Okej, sądząc po zanikającej muzyczce, to chyba już wszyscy. A przynajmniej mam taką nadzieję. Tak więc mieliśmy tutaj sekwencję, której właśnie nie było w pierwszym odcinku. Mogliśmy zobaczyć, co jest dalej. No ale ta śnieżyca już
Czekaj. Tamtędy można wyjść.
kompletnie wykańcza Nate'a. Tutaj on sobie za długo chyba nie pochodzi. Przecież pamiętajmy, jak on jest ubrany, a tutaj jest prawdziwy mróz. Zresztą już widać po jego chodzie, że nie jest z nim za dobrze.
Albo się wykrwawię, albo wypełznę.
A i mimo wszystko spróbuj przejść tędy. Wiem, że jest coraz ciężej.
Cholera, ale zimno.
No. A to kto? Ktoś tutaj przyszedł. Gdzie my jesteśmy?
པད མ། ཁོ ལ ས ཆ ཏོག ཙམ ཅིག སྤྲད། ཤེ ཧྥར རྩ ལ རྒྱུགས། ཁོ ང ཚོའི གྲོགས པོ རེད།
Jak się tu znalazłem?
ག ལེ བྱེད། ཁྱེད རང རྒྱུན རིང པོ ལས ཀ འདི བྱས ཡོད མ རེད།
Okej.
ཁྱོད རང མ ཤི བ བསོད བདེ ཆེན པོ རེད།
Jak długo spałem?
ཡ། འཐུང། འཐུང།
Dziękuję.
འདི འཐུང དགོས རེད། འདི འཐུང དགོས རེད།
O, nie, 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 już wystarczy.
ཁྱེད རང གྲོགས པོ ཁྱེད རང ཐུག ཡས སྒུག བསྡད ཤག། ཡར ལངས ཐུབ ས རེད པས། ཡར ལངས།
Przepraszam, ale nie rozumiem. Co?
ཡར ལངས། ཡར ལངས།
A. Dzięki.
ཡ། ཁྱེད རང བདེ པོ ཡིན པས། ཡ། ཤོག། ཤེ ཧྥར ཁྱེད རང སྒུག བསྡད ཤག། ཤོག། ཁོ ཁྱེད རང མཉམ དུ སྐད ཆ བཤད ཡས སྒུག བསྡད ཤག།
Gdzie ja u licha jestem?
ཤོག། ངའི མཉམ དུ ཤོག།
Chyba mam za nim iść.
Ten jegomość najwyraźniej nam pomógł z niewiadomych przyczyn. No i jesteśmy w jakimś miejscu, najprawdopodobniej na Tybecie. I tak na marginesie to miejsce wygląda naprawdę rewelacyjnie. Będziemy teraz zwiedzać wioskę, znaczy idziemy za nim, ale jednocześnie możemy się rozejrzeć po wiosce.
བཀྲ ཤིས བདེ ལེགས ཆ བས།
I możecie zobaczyć, jak to wszystko świetnie wygląda.
A czy ktoś tu mówi po polsku?
Ech. No raczej nikt nie powie po polsku.
གྲ སྒྲིག ཡིན པས།
Rozumiem, idę z tobą.
Tutaj wszyscy mówią po tybetańsku. Okej, idziemy do dalszej części tego miasteczka. Wow, no i zobaczcie tylko, jak to świetnie wygląda. Rewelacja, naprawdę.
Przepraszam.
ཁྱེད རང ངའི ཞིང ཁ སྒང ལ ལངས འདུག།
Co?
Tutaj ludzie oczywiście zajmują się swoimi codziennymi sprawami. Patrzą się na nas, nie wiadomo skąd tutaj przyszliśmy. Być może wyglądamy dla nich trochę podejrzanie. Ale kurczę, świetnie to wszystko wygląda. Kiedy tylko mogę, to naprawdę się zachwycam tą grafiką, ale myślę, że mam do tego podstawy. Postaram się to wam jakoś jak najlepiej pokazać.
Sula yusho.
O, możemy odkopnąć piłkę.
Masz, łap!
Tureche.
Kopnij z powrotem. No, kopnij do mnie. Kopnij, kopnij.
O, chyba nieśmiałe te dzieci coś tutaj.
Daj spokój.
བསྟན འཛིན ཁོ མི དེ ལ ཁྲིད ཡོང བ།
Podążamy więc dalej w takim razie.
Panda. Yanga chingame.
ང ཚོ གྲོགས པོ གཉིས ཚད ཤག ཐོམ བསྡད སྐྱོ འདྲ པོ འདུག།
No i co dalej?
སྤྱང པོ ཞེ དྲག ཡོད།
Nie rozumiem, co do mnie mówicie, panowie. Wybaczcie, to nic osobistego, naprawdę.
Rozejrzyjmy się tutaj, bo jest co podziwiać. Takie gry jak ta pokazują moc PlayStation 3, naprawdę.
Widzę, że się chowacie.
<laughs> Dobra, ale nie czas na zabawę z dziećmi. Idziemy dalej za tym człowiekiem. Wciąż nie znamy jego imienia. Być może niedługo poznamy, chociaż patrząc na to, że nie możemy się z nim dogadać, to może być ciężko.
A myślałem, że nie mam już nic do stracenia.
O.
Nate! Dzięki Bogu, że nic ci nie jest.
O,
Przepraszam, ja...
nie szkodzi. Elena, powiedz, że wiesz, co tu się dzieje. Od jak dawno tu jestem?
Tylko parę dni. Poszłam po śladach do wraku. Co się stało do diabła?
Miałaś rację co do Chloe. Okazało się, że niekoniecznie miała być ochotę uratowana.
Co? Czy to ona?
Nie, nie, za to muszę podziękować Flynnowi.
ཤེ ཧྥ གུ དེ ཤ།
Je, Niagotsu Song. Chodź, ktoś chce cię zobaczyć.
Więc nasz tajemniczy gość się obudził.
Nate, to jest Karl Schaffer.
Jak się pan czuje?
Dobrze, dziękuję.
Świetnie. Proszę spocząć. Mamy chyba wiele wspólnego, panie Drake.
Doprawdy?
Tak. 70 lat temu. Przybyłem tu tak samo jak pan. Przyniesiono mnie na skraju śmierci. Z naszej wyprawy ocalałem tylko ja. Wynajęto mnie, bym poprowadził ekspedycję do Tybetu. Mieliśmy znaleźć wejście do Szambali. Tak naprawdę chodziło o kamień Cintamani. Powiedz, przyjacielu, gdzie to znalazłeś?
Na Borneo. A co?
To właśnie klucz do Szambali.
Oto jedyny przedmiot, którego twój przeciwnik potrzebuje, nawet jeśli nie zdaje sobie z tego sprawy.
Obawiam się, że wie. Przepraszam, jestem bardzo wdzięczny za wszystko, co pan dla mnie zrobił, naprawdę, ale mam już dość.
Czyli dałeś się im pokonać, co? To koniec twojej wyprawy?
Właśnie tak.
A jeśli to dopiero początek?
Skąd ty go wytrzasnęłaś?
<laughs> Wierz mi, młodzieńcze, twoje ego z czasem się wyleczy. Masz szczęście, że żyjesz.
Ta, ludzie zawsze mi mówią, jakie to ja mam szczęście. Ale czego się nie dotknę, zamienia się w gówno.
Nate!
Nie, Eleno, to koniec.
Chodź, mam dość zgrywania bohatera.
Twój przeciwnik nie podda się tak łatwo. Nie spocznie, póki nie zdobędzie tego, czego pragnie.
Tak? No to moc życzeń dla niego.
Właśnie o moc tutaj chodzi. Wszyscy najstraszliwsi tyrani w historii ludzkości posiadali jeno część kamienia Cintamani. Ludzie tacy jak Tamerlan, Czyngis-Chan. Jeśli choćby okruch dał im taką moc, czego zdoła dokonać człowiek, który posiądzie cały kamień?
To jakiś obłęd.
To właśnie tego szuka Nate.
Wariat z niego i tyle. On gania za mitem.
A jeśli to prawda?
Ach, daj spokój.
A co, jeśli to prawda? Widzieliśmy, do czego jest zdolny.
Rozumiem twoje wątpliwości. Pragniesz dowodu. Czegoś, co możesz ujrzeć na własne oczy. Tenzin, Tinsan Tana Tingonre. Znajdź ślady po mojej ekspedycji, a znajdziesz i swój dowód. Tenzin cię zaprowadzi.
ཤོ། ངའི མཉམ དུ ཤོག། ག རེ བྱས སོང།
Może zdążę tego pożałować.
Wróć w jednym kawałku, dobrze?
Nie mówisz w żadnym ludzkim języku, co? <laughs> Ach, wygląda gościnnie. Co tam jest napisane?
དུས རྟགས མཚན བསྟན གྱི འདུག།
Po co w ogóle pytam?
དུས། དྲན སོང།
Nie jestem za dobry z kalamburów.
ལྐུགས པ། ཆོ མེད སྐྱོ།
Czekaj! Tenzin! Do czego ci ten nóż?
A więc podążamy za Tenzinem, okazuje się, że tak on ma na imię. W międzyczasie spotkaliśmy Karla Schafera, który najwyraźniej sam kiedyś prowadził ekspedycję w poszukiwaniu Szambali, a zarazem kamienia Cintamani. No i mówi właśnie tutaj o niezwykłej mocy, jaką daje kamień, która pozwala spełniać życzenia jego właściciela. Nate tutaj nie do końca w to wszystko wierzy, no to Schaffer, żeby mu udowodnić całą sprawę, zaprowadził tutaj go, znaczy nakazał Tenzinowi, aby ten zaprowadził Nate'a do miejsca, gdzie spoczywa jego cała ekspedycja, członkowie tej ekspedycji.
Tak więc musimy ruszać teraz za Tenzinem, którego nie do końca główny bohater rozumie. Więc za wiele sobie nie pogadają. O Boże, gdzie ja skaczę?
ཨ ཧ། འདི ཕན ཐོགས ས རེད ད།
Co to jest?
O rany. Nie przedostaniemy się tam.
No właśnie, za daleka droga.
Co tam masz?
ང ཚོ འདི ཕར འགྲོ ཡས བེད སྤྱོད བཏང དགོས།
Co?
Co on zrobi? No, można się domyślać co.
Tak, powodzenia, kolego. Prawie niemożliwe. O, udało ci się, nieźle.
<laughs>
Spoko, przelećmy na tej 70-letniej linie.
No cóż, Nate, nie mamy wyjścia. Musimy przelecieć.
འདི ནི ཚུར ཤོག།
Dobra, udało się.
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
No, Tenzin tu się wydaje doświadczony w tym, co robi, więc raczej możemy mu zaufać. Nate tu być może by sobie sam nie poradził przy całych swoich umiejętnościach.
འདི ནི མར འགྲོ ཡས རེད ཤག ཁག པོ འདུག།
<laughs> O tym samym pomyślałem.
<laughs>
O rany.
Okej, musimy się przecisnąć. Dobrze, że Nate jest dość szczupły. Zaczekaj, zaczekaj. Nie idź tak do przodu. Dobra. I co teraz?
མི སྒེར ལྟ དང།
Potrzebna jest twoja linka. Rzucisz czy nie rzucisz? Ja mam coś zrobić? No dobra, może muszę wziąć coś.
Chyba idziemy dobrą drogą, ale tu nic nie ma. Szefer mówił o czymś innym.
ང ཚོ བྲག ཕུག ནང ལ ཡ ད དུང འགྲོ དགོས རེད། ཕི ནས འགྲོ།
Ha, tędy, jasne. Uważaj, gryzą!
Tenzin nie do końca sobie z tego zdaje sprawę, albo raczej nie do końca się tym przejmuje, że tutaj są jakieś zwierzęta, które mogą ich pozabijać. Najwyraźniej Tenzin jest zwinnym myśliwym, któremu nie straszne takie rzeczy. No więc idziemy za nim. Kompletnie bezbronni. Jesteśmy teraz bez żadnej broni. Tenzin ma jedynie nóż i to wszystko. No dobra, idziemy tędy. Zaczekaj na mnie. Pędzisz tak bardzo, że...
Ej, po co ten pośpiech?
No właśnie.
Halo?
Chyba nas nie słucha. Albo nie chce słuchać.
To buty na śnieg, nie do biegania.
O kurde, mam tędy skoczyć? Spróbuję. Wow.
Znowu wilki. Super.
No.
Esio!
Co znalazłeś?
Rodi Shefergi mi imba tacze.
Od dawna nie żyje.
De, tada.
Kamień Cintamani. To musiał być ktoś z ludzi Schafera.
To było do przewidzenia. Ale jakoś się udało.
Tis ma to pesas.
A więc spotkaliśmy jednego z członków wyprawy Schafera. On już tam gdzieś sobie spadł. No a tymczasem co robimy, Tenzin? Prowadź dalej. Tutaj ciągle gdzieś się te wilki czają, to jest najgorsze i najbardziej niepokojące. Dobra, chyba sam tu muszę coś zrobić.
Chodź, Tenzin!
Aha, podsadzimy go na górę.
Dobra, podsadzę cię.
Mogę? Nie kieran jaka.
Co?
Ja, ja, ta.
Tak, nadal nie znam tego języka. A, ja pierwszy, tak? No dobra.
Okej, skoro tak mówisz. Musimy coś zrobić, żeby mu ułatwić drogę chyba. Tylko co? Się teraz zastanawiam, gdzie ja teraz mogę skoczyć, żeby się czegoś chwycić. No chyba tutaj. Wow. Dobrze, o to mi chodziło. Okej, tutaj chyba schodzę na dół, mam nadzieję. Okej. Ostrożnie. To wszystko się może, kurczę, zarwać w każdej chwili. Tak mi się wydaje. No, już byłem w dobrym miejscu. Dobra. No i jesteśmy. Co teraz? Jest jakaś lina. Ale chyba nic z nią nie zrobimy. Dobrze myślę? Czy wejdę na górę? Nie, wejdę na górę spokojnie. Okej, teraz przeskakujemy tu. I może na drugą stronę. Wow. Daleki skok, naprawdę. Teraz na dół. Dobra. Co teraz? Tu jest jeszcze przejście. Okej, jest tutaj lina.
Chodź! Dogonię cię!
Wow.
Mam cię!
To źle zostało przetłumaczone.
Proszę bardzo, będziesz mi winien.
ཐུགས རྗེ ཆེ།
Tak naprawdę Nate powiedział, chodź złapię cię, a nie dogonię cię. Tutaj tłumacze do końca nie najlepiej przetłumaczyli to. No ale dobrze, nie zwracając na to uwagi, ruszamy dalej. Tenzin tutaj znowu używa swoich umiejętności i przeskakujemy dalej. Wow! No nie! To było straszne po prostu. Dobra, spróbuję jeszcze raz. A może muszę zejść trochę niżej? Nie no, raczej nie mogę. Dobra, no to rozbujamy się bardziej. Postaram się lepiej tam doskoczyć. Ale nie wiem, czy to nie jest za mały wymach. No. Wow. Jezu, mało brakowało.
Dobra, jesteśmy.
ཁྱེད ཆད མ སོང ང ཡོད།
No i co, to jeszcze nie koniec, prawda? Byłoby za łatwo. O kurczę, słuchać wilki.
Cholera, co to było?
ངས ཧ གོ མ སོང།
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tutaj być bez broni. No ale jak chcecie. Idziemy dalej za Tenzinem. Przeskoczyć trzeba tutaj, tak? Dobra. Okej. No właśnie.
Jasna cholera. Co to było?
ག རེ།
To, co to było?
ང ཧ གོ གི མེད། ཁྱི སྤྱང འདི བསད སྟངས ཞེད སྣང ཚ པོ རེད ཤག།
Tak, chodźmy.
འདི རྟགས མཚན ཡག པོ མ རེད།
Tenzin, musimy ruszać.
Są zabite wilki. Ciekawe, co to zabiło te wilki tutaj. Słyszeliśmy nawet ten moment, kiedy były zabijane. Ale okej, być może dowiemy się tego w kolejnym odcinku, bo na teraz to będzie tyle. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. I jeśli odcinek Wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się, do usłyszenia.